Siema, ja jestem oczywiście Max, a to jest kolejny odcinek z serii Tygodnia na Maxa. Dzisiaj, bez zbędnego przedłużania, rozpoczynamy ten odcinek. Co dzisiaj przed nami? Kolejny nowy Mercedes, tym razem elektryczna klasa E. Sprawdźmy, czym różni się od EQS-a. Oraz, pamiętacie Toyota Yaris GR? No właśnie, teraz powstał jej większy brat. Powitajcie 300-konnego trzycylindrowca. Lecimy z odcinkiem. Tak jak było wiadomo, Mercedes od czasu pokazania elektrycznej klasy S, czyli EQS-a, już wtedy zapowiedział, że w niedługiej odległości czasowej pojawi się jego mniejszy brat, czyli EQE. Oczywiście według nowego nazewnictwa EQE to będzie elektryczna klasa E. Ceny elektrycznego sedana, który wygląda trochę jak sedan coupé, startują od 333 600 zł. Wydaje mi się, że cena nie jest ani zbyt wysoka, ani zbyt niska. Szczerze ciężko to z czymkolwiek porównać, bo nie ma porównywalnej BM-ki, ani nie ma porównywalnego Audi, bo z modeli Audi elektryczne są tylko SUV-y Q4 oraz e-tron, a e-tron nie łapie się oczywiście w tę klasę. Natomiast w BMW mamy tylko modele z elektrycznych iX, i4 i iX3, więc znowu są to modele nie w tej klasie. Teraz oczywiście jest nowe i7, natomiast i7 jest oczywiście dużo, dużo większym modelem. EQE, jak każdy elektryczny Mercedes, wygląda na mniejszego niż jest. Wygląda jak taki standardowych rozmiarów sedan, natomiast ten ma prawie 4 metry i 95 cm, więc jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dla porównania Mercedes CLA, który ostatnio na kanale był, że tak powiem, katowany, jeśli chodzi o odcinki, czy w ogóle nakatowany, jeśli chodzi o odcinki z nim na kanale, ma on 4 metry 70 cm, więc możecie sobie porównać, że jest to dodatkowe 25 cm. To naprawdę sporo. Przechodząc do tego, co miśki lubią najbardziej, to EQE startuje z odmianą 350+, która ma 292 konie, akumulator o pojemności 90 kWh i napęd na tył. Konfiguracja taka pozwala na rozpędzenie się do 210 na godzinę, a czas od 0 do setki to 6,4 sekundy. Zasięg do 640 km. EQE 43 4MATIC to 476 koni, 850 Nm oraz akumulatory o także pojemności 90 kWh. Napęd na wszystkie koła oczywiście, bo 4MATIC, a czas przyspieszenia do setki to 4,2 sekundy. Prędkość maksymalna znowu do 210 na godzinę, a zasięg to 530 km. Do tego jest oczywiście odmiana AMG, tutaj AMG 53 4MATIC Plus, która ma 687 koni oraz skromne 1000 Nm. Oczywiście wszystko dostępne za każdym wciśnięciem pedału, ponieważ jest to elektryk.
Wszystkie wersje silnikowe zostały objęte dwuletnią gwarancją, a natomiast akumulator trakcyjny podlega dodatkowo 8-letniej gwarancji z limitem 160 tysięcy kilometrów. Mercedes chyba nie ufa aż tak swoim akumulatorom jak Tesla. Tesla dawała chyba dużo więcej kilometrów, jeśli chodzi o gwarancję. Jeśli chodzi o wnętrze, to w standardowej, takiej biedniejszej wersji, że tak powiem, to wygląda tak jak nowa spalinowa klasa S bądź klasa C. Czyli ma ten ekran taki, wiecie, tutaj wylany i normalnie elektryczny ekran z zegarami. Kiedy dopłacimy, to możemy dostać Hyperscreen, czyli ten taki wielki ekran, tutaj jeszcze z dwoma ekranami, taki jak jest w EQS-ie zawsze. Tutaj musimy do niego dopłacić. Moim zdaniem bardzo dobre rozwiązanie, bo mi na przykład ten Hyperscreen się nie podoba, chociaż pewnie z racji tego, że ja jestem gadżeciarzem, to bym go kupił. Także macie do wyboru. Jeśli chcecie, możecie wziąć ten wielki ekran, a jeśli nie, to tylko to, co wam jest potrzebne. EQE mi się podoba, natomiast zobaczymy, jak będzie z tym zasięgiem, bo czekam na samochód, który faktycznie będzie miał zasięg zbliżony do tego, co deklaruje producent. Jeśli pamiętacie Toyota GR Yaris, czyli w sumie jedyną aktualnie produkowaną Toyotę, którą bym kupił, jeśli chodzi o inne modele, to tak jak mogliście usłyszeć, to IQ, model IQ bardzo mi się podoba, bo był oczywiście rzadki. Tak jak Yaris GR też mi się bardzo podoba, nie dlatego, że jest rzadki, tylko dlatego, że jest świetny. Tutaj mamy większego brata, a raczej chyba siostrę, bo Corolla to ona, a więc pokazano Toyotę GR Corolla. Nie brzmi to już tak rasowo jak Toyota GR Yaris, natomiast fajnie wygląda i mówi się o niej jako o nowym popisie inżynierów z Japonii. Przede wszystkim wygląda naprawdę rasowo, ma bardzo fajny bodykit, który wygląda świetnie, nie jest przesadzony, nie wygląda jak wieś tuning, a naprawdę wskazuje na to, że jest to coś innego niż zwykła Toyota, czy z silnikiem 1.2 turbo, czy z hybrydą 1.8 lub 2.0. Fajnie, że Toyota od tych bazowych, nudno wyglądających modeli potrafi wydzielić sobie coś bardziej sportowego, ma wtedy prawo za to brać po prostu dużo więcej kasy niż za tą zwykłą Corollę. Dobrze mówię, że jest to większa siostra Toyoty Yaris GR, ponieważ pod maską ma ten sam silnik. Tutaj mamy pod maską, tak jak tam, 1.6, trzycylindrowe, natomiast tam ma 261 koni, a tutaj 304 konie. Napęd na 4 koła oczywiście, do tego tylko manualna skrzynia biegów, a żeby było jeszcze ciekawiej, to prawdziwy hamulec ręczny. Tak po prostu, by ułatwić kontrolę podczas driftu. Co jeszcze bardziej ciekawe, jest to najmocniejszy seryjny trzycylindrowy silnik. A jak z osiągami? Inżynierowie zapewniają, że trzycylindrowe serce przypomina charakterystykę silnika Boxer, czyli potrafi wkręcić się aż do 7000 obrotów. Czas przyspieszeń pozostaje tajemnicą, ale podejrzewam, że to około 5 sekund bądź delikatnie mniej. Napęd na 4 koła stosowany w Corolli GR to GR4. Wykorzystuje dwa mechanizmy różnicowe o ograniczonym poślizgu, znane jako Torsen. Dzielą one moc pomiędzy lewą a prawą stronę. System potrafi dostarczyć 100% momentu obrotowego naprzód lub całość przekierować na tył.
<laughs> Do wyboru odpowiednich ustawień służy pokrętło do jazdy 4WD obok lewarka skrzyni biegów. Kierowca może decydować o proporcji, wybierając pokrętłem jedno z trzech trybów jazdy 4x4. Normal, czyli 60 do 40, Sport 30 do 70 oraz Track 50 na 50. No i teraz nie może być oczywiście zbyt kolorowo, bo GR Corolla trafi do sprzedaży najpierw w Japonii w drugiej połowie 2022 roku. Samochód będzie dostępny też w USA i nie trafi do Europy. Fajnie nas urządziliście, Japończycy. To pewnie dlatego, że norma spalin już by na to nie zezwoliła. Natomiast na pewno gwarantuję Wam, że w niedługim okresie czasu, kiedy samochód zacznie być sprzedawany w USA, będzie szybko do Europy ściągany. <laughs> Tutaj widzimy post z grupy Tanie Gruzy. Ktoś chce sprzedać Forda Focusa ST z bardzo fajnym pięciocylindrowym silnikiem 2,5 turbo o mocy 235 koni i 410 Nm. Wszystko jest opisane ogólnie, zdjęcia są pokazane. Natomiast kiedy wejdziemy w komentarze? Oczywiście cena też musicie zauważyć, mamy 25 900. Natomiast na samym dole ktoś wysyła link do Audi A6 4.2 Quattro Tiptronic za tę samą kasę. <laughs> Nie żeby coś, ale no. <laughs> A co ma jedno do drugiego? No właśnie. <laughs> Jakiś kurwa audiarz. <laughs> Andrzejku, ty kręć, a ja plakiem popryskam, aż zagada. <laughs> Michelin, kurwa opona. <laughs> To już będzie wszystko w dzisiejszym odcinku Tygodnia na Maksa. Dziękuję Wam oczywiście za oglądanie i widzimy się oczywiście w środę za tydzień o 20. Dzięki i na razie cześć i czołem! <laughs>